Siemaneczko ludziska, tu wasz host Max, który i tak nie umie grać w operatora 112. Tak, kontynuujemy naszego operatorka. Mieliśmy tutaj pewien problem z chyba z załogą, jak pamiętam. Który mamy zadania 9 dyżurów nam jeszcze zostało, więc jeszcze trochę i skończymy operatorka. W sumie nawet dobrze. To zaczynajmy, bo tu nie ma. Tak, start. Co? Nie może być piesem? Źle przyzielony człowiek. To nie jest człowiek. Masz. Już? Och, to nie może być pies. Okej. Przekroczenie, to co sobie jedźcie. To było dziwne, nie wiedziałem, że musi być. A najwidoczniej się człowiek uczy całe życie, czyż nie? O Boże, o Boże. Głośna impreza, jechać. Jak na razie spokój delikatny, przyspieszymy sobie. Przejazd na czerwonym świetle. Okej.
Ready for next case.
Zmarły, zainfekowany. Dalej jeszcze będą te infekcje nas gonić, bo już tak do końca. I co mamy za incydent? Wypadek motocyklowy. Mamy tutaj jakiś... Okej, potrzebna pomoc medyczna.
Standing by.
Alarm przeciwpożarowy. Pożar łodzi. Jechać. Było coś jeszcze.
Whoa, we have no power.
O Boże, co tu się dzieje? Co jest?
Sir, there's a power outage.
Gdzie?
Where is it exactly?
District 75, Old Chapel is affected.
Powód?
What caused it?
A car drove into an electrical power pole.
A, że idiota.
How dangerous is it?
Some will need immediate help, but we can also expect calls about trivial issues.
Acknowledged. I'll take it from here.
Yes, sir.
No kurczę, co tu się dzieje? No tutaj nie było dlatego, ja mam te problemy niekiedy.
Kradzież?
Pierwszy potrącony.
Awaiting orders.
<laughs> To było... Oczywiście prawdopodobnie załączanie tego komputera trwało nam by troszeczkę dłużej. Nie jesteś potrzebny.
Reporting.
Opuszczony pojazd. Alarm przeciwpożarowy. I brak zasilania. Samochód w wodzie.
Awaiting orders.
Ja nie mam tam żadnych... O, jesteś. Robimy to tak. A ty?
Standing by. Ready for next case.
Czyli... Tak.
Awaiting orders. Going there.
Tak. To mi się udało.
Returning to base.
Brak prądu.
Awaiting orders. Standing by. Ready for action.
Okej, jedziesz tam już z automatu.
Order canceled.
<laughs> A co to jest? Przekroczenie prędkości. Ja nawet zapomniałem o nim.
Awaiting further orders. Standing down.
Jechać tam, jechać tam. Dajemy radę, dajemy radę. Choć nie będzie łatwo. To już mówię od razu. Coś jeszcze mamy? No tak, bo ty jesteś tutaj sam w sumie. Jakaś rzecz tu się dzieje. O Boże. Jedźcie, wy daleko, zanim dojedziecie, to będziecie mieć problem.
Ready for action.
Wiesz, kręcona kostka to wystarczy. No. Okej.
Going there.
Tam.
Operator?
Agresywna. Człowiek agresywna.
We're done here. Backup.
Jechać. Nie będzie backup.
Requesting immediate transport to the hospital. For action.
Jakieś gówno.
Injured on site. Paramedics needed.
Macie tam przy okazji.
Waiting further orders. Roger.
Alarm, jechać. O Boże, co tu się dzieje?
Reporting. Ready for next case.
Kieszonkowiec.
Z tym kolesiem tam.
Medical transport needed.
Jadą. Transport.
Reporting.
Jedzie.
Awaiting orders.
Ready for action.
Jakiś tam wypadek, to jechać. Tutaj wystarczą mi ci paramedycy, a ci mają okazję tam pojechać.
Standing by.
What unit?
Medical transport needed. We need an ambulance here. Reporting.
Tych kieszonkowców pełno.
Awaiting orders. In pursuit.
W końcu. No wiesz, nie mogę się aż tak zepsuć reputacji. Ci jadą. Jest okazja, to pościgajcie się z nim tam.
Going there.
Może się uda nam go dorwać. Bla, bla, bla. Jest, udało się.
Immediate transport to the hospital.
Zaś to zrobił.
Case resolved.
Problem z kamerą.
Going back to base.
Dobra, nie macie nic do roboty.
55 medium build wearing a hoodie and
Ten jest szybciejszy, zobaczymy, który będzie szybciejszy. <laughs> Ścigają się, który będzie pierwszy. Boże, co tu się działo. Reputacja? Jest okej.
210, I got you in Route 19, 21.
Okej. Okej, udało się fajnie. Oczywiście zarobiłem. Oczywiście kwarantanna jak zawsze, bo no to będzie całe życie. Nam teraz goni 97, to jest bardzo dobrze. Jakaś się nie udała, kradzież chyba po prostu, jakby to powiedzieć, nie zareagowała, okej. To nie, to muszę opieprzyć, bo jestem w końcu kierownikiem zmiany, więc o, rezerwę mamy, no więc można kogoś tu przydzielić. Masz rezerwa, rezerwa. Może pies Lexi będzie tutaj dobry. O, tu możemy zatrudnić w końcu kogoś. Też problem. I mnie już to tam mało interesuje. Tu by się przydał jakiś po prostu, o, dobry kierowca. A tutaj będziemy przydzielać go. No i chyba wszystko, nie? Mamy maile. Czy w ogóle mamy... Ja nie mogę, ja mam w garażu. Mam policyjny skuter, który powinien być tu.
I przydzielam ci dwóch ludzi. I podejrzewam, że broń też trzeba przydzielić. Nowa jednostka. Wiedziałem, że jakieś jednostka, tylko co tak miałem mało? Zwykły ambulans. Gdzie mam brak? Mam brak tutaj, ale mam tu w ogóle jakąś... To jest najgorsze, nie wiem, gdzie mam... Tu posterunek policji w pełno. Ale nie ma tu żadnego... Dobra, to ja tutaj po prostu go przydzielę na razie. I zatrudnię po prostu ludzi. Przydzielę wam maskę jedną na jednego. Wiesz, minimum przynajmniej jedna maseczka na człowieka. No nie mam jednostek, no po prostu. A zapomniałem, że ja mi tam samochody stoją. Okej, to chyba wszystko. Nową jednostkę musimy robić. Helkopter, helkopter. Dokładnie tu. I ten jest dobrym kierowcą, a ten jest taki średni. Nie, bo mam tylko głównie... No właśnie, tu mi brakuje. W tym miejscu. Nie tam, tylko w tym miejscu. Przydzielamy cię. I zatrudnię ci dobrego strzelca. Tak, bo mi po prostu wywaliło jednostki, dlatego potem już wiem, dlaczego mam problem. Czy mam tutaj miejsce medyczne? Oczywiście, że nie. Tu jest zapyziała dziura. Ale mogę tu chyba, albo tu, o, tu mogę też. Tu by się przydało? Nie, tu mam tu, tu mam to. Samochód medyczny. Mogę to wszędzie w sumie przydzielić. Ale sobie dam tu, przydzielę sobie zwykłą karetkę. Tu ma być. W tym miejscu. Już muszę zatrudniać, nie? A tak, monstrualna ilość ludzi. Okej. I musimy tak wytrzymać. Choć tutaj by się też przydało coś. To przydzielę samochód szybki. Idź tu przynajmniej. Gdzieś muszę cię mieć. Okej. I mogę w sumie tu jeszcze nową jednostkę przydzielić, bo jeszcze mam. I nie jest nie tu, tylko tu. Tak. I co, może robota zatrudnię. O, będzie też fajnie. Kierowca maseczka. A wam przydzielę karabin i Shotgun, o. Okej, udało nam się to jakoś ogarnąć. Jakiś międzynarodowy szczyt. Dobrze, że się systemu operacyjnego 112 i jakiś nieznany. Dlaczego nie nauczyłeś się chociaż do pracy? Nie się stało. Czas. Aha, jakieś groźby mamy, dobra. Ale nie ma czasu. Robimy start kolejnego dyżuru. Już nas jest więcej trochę, no to jest git. Tego potrzebowałem, żeby było więcej. Już ta jednostka specjalna z kolesiami plus robot, no sobie robota zatrudnia. A czemu by nie? O, szukam.
Sir, we are requested to secure transit of a VIP.
Gdzie?
From where to where?
From 1 Prosper Way to 25 Barton Road.
You are now requested to escort a VIP.
Sir?
Who will they transport?
It's one of the members of the government.
All right, what are we responsible for?
We need to block the traffic on the way they're planning to take.
Will the people constitute any danger?
Yes, people's attitudes are very negative.
Should we expect any riots or demonstrations?
No.
What? I haven't heard about it before.
Sir, we've been informed about it earlier via email.
Okay, I'll take it from here.
Yes, sir.
Okay, everyone, let's stay focused and don't get distracted. We have a VIP rolling.
Dobra, ty jedziesz tu.
Adam 810, 1035, Mary.
Ty jedziesz tu, ty zabezpieczasz to. Ty jedziesz tu, ty jedziesz tu.
Awaiting orders.
Potrzebuję jeszcze jeden. Jedź tu. No i zwykłe incydenty też będą.
Awaiting orders.
Okej.
Police transport needed.
Jechać.
Units went
Jedzie! Przestań głupoty gadać.
Standing by.
Ty jedziesz tu, tu jest zabezpieczone, tu zabezpieczone. Okej, tak czy siak będzie zabawnie.
Going there.
Jechać tam. Git. On musi sobie po prostu przejechać, a ja po prostu muszę mieć wszędzie gdzieś policję tutaj stoi. Motocykl, tu ten drogowiec, tu ten. No nie jest źle na razie.
Awaiting further orders.
Jechać tam. Też się dość blisko. On w końcu ma więcej jednostek.
Police transport needed.
Poprzednio to było straszne. To gdzie niby? Aha.
Reporting.
O, to jest proste.
Ready for action.
Wiem, że nie mówię nic, ale jestem teraz troszeczkę stresowany normalnie tym, co tu się dzieje, ale normalnie kupa zabawy mam tutaj. Wyłączyli mi prąd. Potem, kurczę, teraz mamy ochronę VIP-a.
Awaiting further orders. Reporting. We'll get them.
Kradzież roweru, no. Jechać. Zmiana zdania. Ten będzie go ścigał.
Awaiting orders.
Normalnie przekroczenie prędkości to jest straszne.
Going back to base.
O, ci jadą, to fajnie, to się udało. Kilka akcji. No, nie wiem, czy dojedzie. Nie mam tam szybkiej jednostki. Zaś kolejne przekroczenie prędkości. To wy tak się ścigacie, kurde, bo macie te, kurcze, głupie auta.
Police transport needed. We're done here. Awaiting orders.
Zatrucie pokarmowe, okej.
Going there.
I got you covered, sir. 17.
Molestowanie, to jechać, rozwalić, strzelać do ludzi, którzy molestują.
Awaiting orders.
A ty im pomóc tutaj. Musisz zrobić, pomóc im. No i udało nam się ładnie eskortować VIPka i powinien mieć raczej wzrost reputacji za to, co zrobiłem.
Yes, ma'am. Wanted to let you know we are en route. Also, you have a 10830 Nottingham.
All right, VIP has just arrived at destination.
Wiemy, wiemy. Tutaj co?
Male stung by stingray.
Stłuczka.
Receiving.
To ty możesz jechać.
61, engine 61.
A tu zaś jakieś problemy z łódką.
Awaiting further orders.
Wypadek na moście.
Requesting immediate transport to the hospital.
Tak, wiemy.
64 Nottingham en route.
Pierwszy.
Reporting.
Jeszcze kradzież pojazdu.
Receiving. Starting chase.
A, że jesteś szybko, więc możesz już jechać. Tam się odwala na tej dzielnicy. Dzikie zachowanie? Nie, dziwne zachowanie. Okej, myślałem sobie dzikie. To są dzicy, wiesz, dzicy ludzie.
Male stung by stingray.
Mamy tutaj... Tu jesteś. Jechać. Okej, jechać.
Standing by.
Dym, pewnie. Jadą, jadą wszystkie jednostki.
Adam 810, 1035 Mary.
Mamy tego drania tam.
Standing by. Roger.
Jadą, jadą, jadą.
Injured on board.
Going there.
10-5 to Unit K.
Awaiting orders.
Case resolved.
Aha, porwane tu mamy. Podejrzewam, że będę potrzebował...
Returning to base.
Okej, reputacja bardzo wysoka.
Case resolved. Police transport needed.
Udało nam się. Jadą, jadą. Bo się domyśliłem, że będzie trzeba. Jedziemy, jedziemy. Jesteśmy coraz bliżej. No, skończymy to. Uhaha. Uhaha, dobra, już mogę.
Going back to base.
I będzie koniec. Tak. Koniec. Dużo awansów. Już w końcu żadnych rannych. Tam chyba jedno tylko nie wykonałem. Moja reputacja idzie do góry. Alarm przeciwpożarowy, bo nie zdążyłem. Okej. Okej, mamy maile, zaraz sobie obejrzymy za nim. Ktoś tu dziękuję. To jest moje dziecko. Aha, dostałem jeszcze specjalną rekomendację. Sylwester! 7 dyżurów. Czy jest gdzieś pusto? Nie. Aha, mogę ten sobie... No to super, to jedźcie tu. Miał więcej w tym miejscu. Ale nie rób mi tego. Nie mogę przydzielać, bo mam rezerwy bardzo dużo, bo ludzie wracają. Już nie będę rekrutował. Jakiś dobry kierowca. No to może być on. I jakiś dobry medyk. Ale i tak będzie w przyszłości pewnie miał nowe dzielnice możliwe. Jest już październik. Albo nie informowali za pomocą maila, no kto się spodziewał, nie? Mam sporo pieniążka. Czy mogę w ogóle nową jednostkę jakąś wybrać? Helikopter, helikopter, ale nie będę miał w ogóle pieniędzy, więc wolę jeszcze pociułać. Na helikopter, helikopter, bo będę chciał sobie lepszy helikopter kupić. Co najwyżej mogę sobie jakiś... Poczekaj, tu mam jednostki? Nie mam jednostki dodatkowej, bo policyjną mam tu, policyjną mam tu. Tu mam też policyjne, żadnej karety, karetki bardziej mam wewnątrz miasta. Tu by się przydało przeciwpożarowy. Jakiś prosty wóz strażacki. Mam bardzo dużo rezerwy. A pewnie przeciwpożarową nie, to mógłbym tutaj przynajmniej jakąś jednostkę walnąć, ale nie muszę, bo ja mam też dużo tu jednostek. Nie wiem, czy łódkę im nie walnąć jakąś fajną, nową. Ambulans wodny na przykład tutaj. Nie gdzieś byle gdzie. Mamy tutaj port gdzieś niedaleko? Na głównej rzece oczywiście. Nie. Mamy niżej tylko. Dobra, leć tu. To ja ci dam Dobrego kierowcę i dobrego medyka. Teraz tu nową jednostkę. Mamy ambulans. Właśnie to jest potrzebne, żeby mieć. Czy mamy jakąś łódkę taką pośrodku? To jest duża łódź. Łódź patrolowa. O, możemy brać. Bo da się takie łódki nam przydatne. I weźmiemy sobie dobrego kierowcę. Dobrego strzelca i dobrego strzelca. I dobremu kierowcę masz, bo tak mogę. A tobie damy karabin, a tobie damy snajperówkę. O. No bo tu są motorówki i one są słabe. A tu mam te najdroższe łodzie, nie? I zostaje mi jeszcze nową jednostkę stworzyć. Pożarną, która też będzie tak pomiędzy. Tu jest duża łódź, łódź strażacka, ponton strażacki. No weźmy sobie łódź strażacką. Tutaj mamy rezerwę, najlepszy. Weźmy sobie tego i weźmy sobie tego. I powinniśmy być przygotowani, jakby się nawet bi cała ta miejsce, bo jak tu lubią się spawnić, jak tu się pospawnią, no to mam wtedy te oddziały, jak mi się tu pospawnią, to mam te wszystkie oddziały. W przyszłości będę się pozbywał chyba tych już z tych wszystkich starych. Oprócz tych, bo te pontony są spoko. I ta łódź... No, mam więcej po prostu jednostek na morskich, bo były potrzebne. I dziękuję za oglądanie. Suby, lajki dla zasięgów. Dziękuję, że w ogóle dotarłeś do tego miejsca. Witam też nowych subskrybentów, którzy się pojawili na moim kanale. Widzę, że operatorek wam się spodobał, więc dlatego będę tworzył dalej, bo widzę, że wam się to podoba. Pamiętajmy oczywiście o niedzielnym streamie, tak sobie gry na zlecenie. Oto co, dziękuję, cześć czołem, do następnego. Pa, cześć, pa!